Jednym z najbardziej niewspierających nas przekonań, które tak naprawdę blokuje też osiąganie naszych celów, jest przekonanie nie zasługuję. Nie zasługuję na szczęście, nie zasługuję na nic dobrego, nie zasługuję na miłość, na pieniądze. Zawsze to przekonanie jest związane z poczuciem naszej wartości. Związane też jest z poczuciem winy. Jeżeli czujecie, że to o Was i chcecie sobie rozszerzyć ten temat, to zapraszam do podcastu numer dwadzieścia osiem Zasługuję na więcej, ale także zapraszam na kurs online na grupie na Facebooku, który będzie trwał sześć dni i przez te sześć dni pouwalniamy wszelkie blokady przed poczuciem zasługiwania, skontaktujemy się z mamą, skontaktujemy się z tatą, ale przede wszystkim skontaktujemy się z naszym wewnętrznym dzieckiem, które kiedyś uwierzyło, że jest gorsze, że nie zasługuje. I pójdziemy po swoje, do własnych celów i marzeń. Pozdrawiam!